Ja uwielbiam seminarium Odnowy Wiary, nie tylko prowadzić, ale także przeżywać, dlatego że całe moje życie takie duchowe, można powiedzieć, wydarzyło się, czy zaczęło się dziać na czymś podobnym, jak ty teraz przeżywasz, co zaczynasz właśnie w tym momencie. I to był dla mnie naprawdę taki niesamowity czas, ale to o tym pewnie powiem troszeczkę później. W każdym razie większość z was miała już okazję do tego, żeby coś porobić z tym podręcznikiem. Dostaliście jakąś tam książkę. Niektórzy bardzo nie lubią tak czytać za bardzo tego wszystkiego, co tam się dzieje. Mamy już czasami jakiś stres do drukowanego, wolelibyśmy może nawet na telefonie gdzieś tam sobie trochę poprzewijać. Ale póki co to jest chyba taka jednak najlepsza forma do tego, żeby choć odrobinę się skupić na tym, co akurat w tym momencie powinniśmy rozważać. No i ten pierwszy tydzień jest trochę specyficzny. Mam nadzieję, że spróbowałeś go jakoś tak w miarę solidnie przeżyć. On miał taki tytuł Moje życie i on tak naprawdę przede wszystkim był taką serią pytań na najważniejsze kwestie dotyczące życia człowieka. Nie? Na przykład po co żyję, dlaczego cierpienie, dlaczego śmierć, gdzie jest ten Pan Bóg, czy On jest, czy Go nie ma. Takie pytania, które tak naprawdę, może to dziwnie zabrzmi, ale wierzę, że na większość z tych pytań yy, pewnie różnie sobie odpowiadałeś w swoim sercu, ale na większość z nich wydaje mi się, że ostatecznie, jeżeli wytrwasz, do czego Ci gorąco zachęcam, to pewnie Pan Bóg Ci będzie odpowiadał na te pytania. Będzie dawał Ci jakieś takie odpowiedzi, które wierzę, że przynajmniej w jakimś, jakiś sposób nasycą Twoje serce. Nie tak dawno przeżywaliśmy takie seminarium Odnowy Wiary w Biłgoraju. Posługuję aktualnie w parafii Świętej Marii Magdaleny. To jest właściwie też takie sanktuarium, gorąco zapraszam zresztą, gdzie się Maria Magdalena objawiała. Zresztą ksiądz Adam też tam pracował. I to jest, i akurat tam też przeżywaliśmy takie seminarium Odnowy Wiary. I była taka pani, która też przeżywała to seminarium Odnowy Wiary, która była w takiej bardzo trudnej kondycji psychicznej, jak zaczynała to, te spotkania. Umarł jej mąż, dosyć młodo, dosyć szybko. Dwoje dzieci do wychowania, dzieci, które jeszcze są powiedzmy w takim stanie, trzeba po prostu cały czas wychowywać, chodzą do szkoły. I ona przeżywała to seminarium dosyć świeżo po tej stracie męża. Ale jak sama opowiada po zakończeniu tego seminarium, że miała jakby poczucie jakiejś takiej lekkości, jakby taki ciężar tej takiej żałoby, tego wszystkiego, co jakoś przeżywała, co w sobie też jakoś tak pielęgnowała. No jakoś to wszystko ustąpiło, zeszło z niej, nie? Zeszło to jakieś takie ciśnienie, które gdzieś tam miała. I że przynajmniej w jakimś stopniu, ile tam potem sama zaczęła pracować, to jest inna rzecz, ale na ten moment przynajmniej przeżywania seminarium doświadczyła jakiegoś takiego pokoju, którego bardzo potrzebowała w tym czasie.
Ja nie wiem, dlaczego ty potrzebujesz tego seminarium odnowy wiary, ale tak jak powiedziałem, wierzę, że naprawdę Pan Bóg do tego cię zaprosił. Zobacz, że żyjemy w takich czasach, w których generalnie nie zadajemy sobie dużo pytań. Tak jak powiedziałem, że to była tydzień, w którym zadawałeś sobie te pytania. Często może jest tak, że biegniesz przez to życie, jak taki rozpędzony jakiś tam, nie wiem, jeleń chciałem powiedzieć, ale cokolwiek, jakiś zwierzę sobie pomyśl, jakiś gepard. Biegniesz przez to życie bardzo szybko, nie wiesz, kiedy ci te dni mijają, a być może te najważniejsze pytania, które są naprawdę ważne, nie masz kiedy na, nawet sobie na nie odpowiedzieć, bo pędzisz przez to życie po prostu, nie? Od pracy do pracy, od, nie wiem, zarabiania, przez dzieci, przez jakieś tam rozrywki. I tak może być taki moment, że sobie pomyślisz, po pierwsze, po co ja w ogóle biegnę, gdzie ja biegnę, a po drugie, czy to, co robię w tym momencie, faktycznie syci moje serce. Bo może ja tak biegnę, biegnę, a tak naprawdę w ogóle jestem cały czas nieszczęśliwy. I gdzieś biegam za jakimiś tylko namiastkami, a serce jest cały czas niespokojne. A serce cały czas gdzieś by chciało czegoś więcej, chciałoby czegoś głębszego. A jestem cały czas na jakiejś takiej płyciźnie. A nawet jak nie płyciźnie, to przynajmniej jakoś nie mam nawet czasu albo jakiejś takiej możliwości, albo nie potrafię sobie zagospodarować czasu, żeby no, spróbować czegoś poszukać, co będzie syciło moje serce. I wierzę, że czas seminarium odnowy wiary będzie takim czasem dla Ciebie, kiedy trochę się może zatrzymasz, kiedy może sobie właśnie zadasz te pytania, pobędziesz z nimi i więcej, i to jest niesamowite, że Pan Bóg będzie chciał mówić do Twojego serca. Od tego tygodnia zacznie się już taki czas, w którym po prostu będziesz miał okazję, żeby to Bóg mówił do Ciebie. Że już nie tylko Ty będziesz sobie refleksje jakieś czynił, jakieś rachunki sumienia, ale to Bóg będzie bezpośrednio do Ciebie chciał mówić. Swoim słowem będzie chciał karmić Ciebie. Jeżeli spróbujesz, będziesz to robił, wierzę, że naprawdę piękne rzeczy będą się działy w Twoim także życiu. Jak byśmy się mogli zmierzyć z tymi pytaniami, które sobie na przykład można sobie zadać? Na przykład, po co cierpienie? Skąd jest to cierpienie? Dlaczego jest też ta śmierć? Mówiłem o tej pani Ani, która właśnie leżała w tej żałobie. Myślę, że to są takie pytania fundamentalne, tak ważne, że czasami od nich być może naprawdę bardzo dużo zależy. Bo jak póki żyjemy, jest wszystko ok, no to sobie myślimy, no to właściwie to i ten Pan Bóg może trochę niepotrzebny i tak dalej. Ale fakt faktem jest, że czasami te momenty takie trudne, one sprawiają, że zaczynamy potrzebować czegoś więcej.
Znowu przypominam sobie taką historię, to jeszcze z mojej poprzedniej parafii, w której pracowałem, też przeżywała wtedy takie seminarium odnowy wiary, taka pani Ula. Wyobraźcie sobie, że jak przyszedłem na tą parafię, to było już naprawdę solidne dziesięć lat temu pewnie, to akurat umarł jej mąż. Przepraszam za takie trochę dziwne historie, ale jakoś tak mi się zeszło. Więc umarł jej mąż, miała też bardzo wiele tych dzieci, chyba ośmioro nawet, nigdy nie pamiętam w sumie ile, ale w każdym razie jak przyszedłem, to właśnie była w takiej sytuacji dosyć trudnej, razem też zresztą pracowaliśmy. I wyobraźcie sobie, że potem gdzieś tam pojawiła się też taka sytuacja, że przeżywaliśmy seminar odnowy wiary. Ten, ten mąż jej umarł na chorobę nowotworową i była taka sytuacja, że ona zapisała się na, na to seminarium odnowy wiary. Kiedy zapisała się na to seminarium odnowy wiary, już była taka sytuacja, że jej jedna z córek, Agnieszka, też zachorowała na chorobę nowotworową. Nie? Ja jak sobie nawet o tym myślę, to nawet teraz o tym mówię, no to to jest naprawdę takie przejmujące wydarzenie, nie? Że z jednej strony nie tak dawno umarł jej mąż, za chwilkę choruje jej córka. Nie? Naprawdę trudna sytuacja. Córka, która tam akurat świeżo też wyszła za mąż, jeszcze dzieci akurat nie mieli. No i jak zaczyna, zaczęło się seminarium odnowy wiary, też ta Agnieszka zaczęła słabnąć. Ale pani Ula całym sercem na wszystkie spotkania chodziła. Rozważała to, co miało, miała do rozważenia. I wyobraźcie sobie, że to seminarium się kończyło gdzieś tam na lato i w pewnym momencie ta Agnieszka faktycznie zmarła, czyli jej córka. Zmarła dokładnie dwunastego czerwca, w przededniu odpustu w Radecznicy, może kojarzycie, jest taka bazylika w naszej diecezji, gdzie objawiał się święty Antoni, a ta Agnieszka była wielką też czcicielką świętego Antoniego. To też był taki trochę uśmiech od Pana Boga, yy, można powiedzieć, w całej tej takiej tragicznej i smutnej sytuacji. No ale jako ludzie wierzący możemy też troszkę inaczej patrzeć na tę śmierć. Czy tak patrzymy, to jest inna rzecz, ale powinniśmy patrzeć, nie? I wyobraź sobie, że jest taka sytuacja, że ona yy, właśnie odchodzi. Ja też towarzyszyłem pani Uli w tym wszystkim. Miałem nawet taki dziennik, ta Agnieszka prowadziła taki dziennik, zapisywała swoje myśli, jak odchodziła. Yy, na przykład były takie piękne słowa, na przykład prosiła o to, żeby się uśmiechać na pogrzebie, żeby to był taki dzień raczej radosny, że też pisała w tym dzienniku, że chce żyć, ale jeżeli będzie inaczej, to ona też to wszystko przyjmuje. Naprawdę takie piękne słowa w tym dzienniku zostawiła. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pani Ula, jak się skończyło to seminarium odnowy wiary, to powiedziała taką rzecz. Ona to powiedziała publicznie, nie? Publicznie. Powiedziała, że gdyby nie to seminarium odnowy wiary, Ona nie dałaby rady tego wszystkiego znieść, co ją spotkało. Nie dałaby rady. Ona to podkreśliła tak bardzo mocno. Nie dałabym rady, gdyby nie to, co przeżyłam w czasie seminarium Odnowy Wiary. Mam nadzieję, że Ciebie takie historie nie, nie spotkają. Jestem o tym głęboko przekonany, że tak nie będzie. Ale wierzę w to bardzo mocno, że to doświadczenie, które możesz zdobyć, będzie dla Ciebie niesamowicie istotnym doświadczeniem, wręcz może przełomowym, które zmieni oblicze Twojego serca, Twojego podejścia do Boga, podejścia do właśnie tych spraw dotyczących szczęścia, dotyczących pokoju, radości, patrzenia na cierpienia, patrzenia na śmierć, na wszystko. To, co tutaj będzie się przeżywało i co będziesz też przeżywał w swoim domu razem z tym podręcznikiem, to będą bardzo konkretne rzeczy, które mają moc zmienić Twoje patrzenie na Boga, na Ciebie samego i tak naprawdę też w ogóle na to wszystko, co nas otacza. Naprawdę tak jest. Zobacz, że czasami jesteśmy tak przyzwyczajeni do pewnych rzeczy, które mamy w Kościele, jak na przykład Eucharystia, spowiedź, jak na przykład też nawet ta zwyczajna modlitwa, że to Cię nawet już nie rusza. Tak jesteś przyzwyczajony, wpadłeś już w taką rutynę w tym wszystkim, że nie potrafisz po prostu już tego jakoś tak zachwycić się tym. Bo to może być zachwycające, ale jesteś już tak przyzwyczajony, że już po prostu nie widzisz tego piękna. To trochę jak może w małżeństwie jest, tak myślę, nie wiem, tak mi się wydaje, że może tak być. Że jeżeli na początku się spotyka chłopak z dziewczyną, to są ochy i jachy, nie? Są zachwyceni sobą. Ale po pięciu czy tam dziesięciu latach to już, o ludzie, nie? Nawet jak już to była piękność Miss Świata, Miss World, albo on był, był jakimś tam, nie wiem, wielkim bohaterem z, ze, słonecznego, ze Słonecznego Patrolu, ten, który tam biegnie z tą, yy, wiecie, jak to się nazywa, tym, co tam się ratuje, nie? Yy, tych, którzy gdzieś tam toną. Nie? Najwspanialsze, ale jak się przyzwyczaisz, to już nawet możesz tego nie doświadczyć, nie zobaczyć tego, nie? Nie dostrzeżesz tego piękna. I seminarium Nowej Wiary jest trochę wyjściem poza schemat, zrobieniem czegoś więcej, żebyś miał właśnie, obudził w sobie tą taką przestrzeń w swoim sercu na doświadczenie Boga. Prawdopodobnie nie dowiesz się intelektualnie jakichś nowości. To nie będą intelektualne nowości. Może nawet pomyślisz sobie, w sumie to ja to wszystko wiem. Ale wierzę w to, że czas seminarium będzie czasem, w którym Pan będzie serce Twoje przekonywał. Serce, nie umysł, serce. Na co czasami nie daje przestrzeni Panu Bogu, bo jesteśmy właśnie na przestrzeni tylko umysłu. Seminarium Nowej Wiary ma poruszyć serce i je zmieniać.
Ma to serce otwierać. Pan Bóg chce otwierać twoje serce na swój głos, na swoją miłość, na to wszystko, co jest przed tobą. Czy dasz Panu Bogu taką możliwość? Czy dasz Mu taką okazję? Czy będziesz też temu wierny? Bo to Pan Bóg robi bardzo powoli. Nie bój się, On też nie zrobi niczego, czego ty byś nie chciał. Pan Bóg nigdy się nie wbija w nasze życie. Yy, jest wielkim dżentelmenem, który zawsze czeka na twoje zaproszenie. Jeżeli Mu dasz tą przestrzeń, możliwość, On to zacznie robić. Będzie poruszał twoje serce. I zacząłem od tego, że to jest też dla mnie przełomowy moment seminarium Odnowy Wiary, bo faktycznie tak było. Jak ja przeżywałem swoje seminarium Odnowy Wiary, ono się tak naprawdę w tym troszeczkę inaczej nazywało, choć tak naprawdę były te same treści i ten sam sposób prowadzenia, albo przynajmniej prawie taki sam. Ja to przeżywałem w czasie swojego seminarium, czyli jak przygotowałem się do kapłaństwa. Króciutko muszę powiedzieć, że ja to tak, jak poszedłem do tego seminarium, żeby to też źle nie zabrzmiało, ale trochę byłem taki, poczułem się taki zmuszony przez Pana Boga do tego, żeby w tym, do tego seminarium pójść. To już to dziwnie brzmi, ale serio tak było. Yy, czułem jakąś taką, jakieś takie poczucie obowiązku, że Pan Bóg, no chce, dobra, pójdę, nie, już chcesz. Te wszystkie też znaki jakieś, które widziałem wokół siebie, to miałem jakby tak krzyczało to, żebym poszedł. Ale wcale nie traktowałem tego jako taką moją chęć, tylko poczucie obowiązku. A wiecie, że jak ktoś robi coś z poczucia obowiązku, no to po pierwsze nie angażuje się w to też tak bardzo. Po drugie, no pojawia się prędzej czy później smutek, no bo muszę coś robić. Generalnie jak coś musimy robić, to tego nie lubimy. I ja tak nie za bardzo tą swoją drogę w kapłaństwie lubiałem. No i byłem w tym seminarium, męczyłem się niesamowicie. W ogóle to były takie śmieszne nawet sytuacje, jak na przykład była w planie adoracja Najświętszego Sakramentu. Ja nawet nie wiedziałem, co to jest adoracja Najświętszego Sakramentu. To dziwnie brzmi może, ktoś może być jakiś trochę zdziwiony, ale naprawdę nie wiedziałem, co to jest adoracja. Potem jeszcze patrzyłem, że jest w planie różaniec, myślę, kurczę, różaniec, codziennie różaniec. Jak to ten różaniec codziennie ma być, nie? To nam jakieś niepojęte były jakieś takie rzeczy. Potem jeszcze rano msza. Jak rano msza? Ludzie, jak to jest? Ale to mniejsza z tym. No i męczyłem się w tym seminarium niesamowicie. I to trwało, słuchajcie, dwa, prawie nawet trzy lata. Ale w trakcie tego seminarium, tego mojego duchownego, przygotowałem się do kapłaństwa, jeden z naszych wychowawców załatwił nam taką możliwość, że mogliśmy pojechać do jednej z parafii w Lublinie na właśnie takie wydarzenie, w którym teraz wy uczestniczycie, które zaczynacie. Ja pomyślałem sobie, jest okazja wyskoczyć z seminarium, coś będę tam męczył, nie? Wcale nie miałem pobożnych też takich myśli, żeby tam w tym uczestniczyć, że to o, ja chcę tam nie wiadomo co. Nie, po prostu myślę, jest okazja wyskoczyć, pójść, jakieś jeszcze może fajne dziewczyny będą albo coś. No mówię, jak było. I wyobraźcie sobie, że yy, pojechałem na to seminarium.
Ono się zaczęło i zacząłem robić to, co oni prosili. A dali jakieś teksty do rozważania. Rozważałem. Na ile potrafiłem, to rozważałem. Potem było spotkanie. No spoko, jakoś tam. I przeżyłem te, to, to seminarium. Skończyło się. I to nie jest koniec, bo zacząłem siebie obserwować po jakimś czasie. I zobaczyłem, nie było nic spektakularnego, tak można powiedzieć. Nie, nie, nie miałem jakichś tam wzniosłych emocji, uczuć, które by się tam, o, nie wiem, jakieś tam napięcie, kurczę, nie wiadomo. Nie, było wszystko spokojnie, przeżywałem ten czas. Ale zacząłem obserwować siebie. I zobaczyłem, że moje serce, które było naprawdę smutne, było przerażone też tą jakąś decyzją, tylko że mam zostać tym księdzem, że jakieś to zmęczenie w tej decyzji, to wszystko ze mnie zeszło. I zacząłem obserwować, że moje serce jest po pierwsze pełne pokoju, po drugie, że jest pełne radości i po trzecie, że mam jakieś w ogóle teraz pragnienie zostać tym księdzem. I więcej, że nie, już nie chcę już tylko zostać księdzem, ale chcę zostać bardzo dobrym księdzem. Jak już mam być tym księdzem, to chcę być, no nie chcę mówić, że najlepszym, jak to może być, bo to też nie o to chodzi, ale po prostu na ile potrafię, na ile mogę, chcę się cały zaangażować w to kapłaństwo. I miałem w tym głęboką radość. Jestem przekonany, że to był owoc mojego uczestnictwa w seminarium Odnowy Wiary. Jestem o tym przekonany, bo Pan Bóg zaczął przemieniać moje serce, dałem mu tą możliwość, że On zmieniał po prostu to, co we mnie gdzieś tam głęboko było. Rozumiesz? Tak może być też w twoim życiu, nawet w twoim życiu małżeńskim, w twoim życiu, które po prostu masz, bo w różnych pewnie stanach i powołaniach jesteście. Różne macie też pewnie zawody, różnymi rzeczami się tam zajmujecie. Ale Pan Bóg będzie miał okazję poruszyć twoje serce, żebyś tam, gdzie żyjesz, miał więcej pokoju, miał więcej radości, miał więcej entuzjazmu i przede wszystkim, jak będziesz zacząć siebie obserwować, będziesz miał doświadczenie żywego Boga. Nie będziesz potrafił może tego nawet nazwać, ale zobaczysz, że Pan Bóg po prostu działał w twoim sercu i w twoim życiu przez ten czas. Robił jakby taką operację otwartą na twoim sercu. Jakby wyrzucał to, co jest takie kamienne, słabe, ociężałe, a wlewał tam to, co ma najlepszego, czyli tą swoją miłość, radość, pokój. Po prostu będzie ciebie wewnętrznie przemieniał. Więc gorąco ciebie zachęcam do tego, żebyś dał Panu Bogu szansę, żebyś na ile potrafisz, na ile możesz, zaangażował się w to, co będzie tobie proponowane, a potem po tych kilku, na kilku tygodniach, kilkunastu właściwie tygodniach, byśmy do tego nie liczyli, to zobaczysz, jak Pan Bóg będzie zmieniał. Będziesz widział, ile w twoim sercu się będzie dokonywało przełomów i zmian. A teraz bym chciał, żeby się też swoim świadectwem podzieliła Danusia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Danuta i moje życie y, mogę szczerze podzielić na dwa etapy. Pierwszy do seminarium Odnowy Wiary mojego pierwszego i drugi po. Tak y, rzeczywiście, jak patrzę wstecz, to tak to wygląda. Moje życie do pierwszego seminarium Odnowy Wiary, jakieś dziesięć lat temu, które było, było myślę, że takie przeciętne, może podobne do życia kogoś z Was. Byłam katoliczką, chodziłam każdej niedzieli do kościoła. Miałam w miarę uporządkowane życie duchowe. Starałam się przestrzegać przykazań. Raz na jakiś czas pójść do spowiedzi. I wydawało mi się, że nawet jestem takim przykładnym katolikiem. Nawet myślę, że za takiego uchodziłam. I żyło mi się całkiem dobrze, ja nie potrzebowałam w swoim życiu żadnej zmiany. Kiedy dziesięć lat temu w mojej parafii w Biłgoraju miało być seminarium Odnowy Wiary, moja córka, która była wtedy na studiach we wspólnocie akademickiej, bardzo namawiała mnie, żebym poszła do seminarium. Ja nie chciałam i długo się opierałam. W końcu dla świętego spokoju się zgodziłam, a tak naprawdę trochę na odczepnego. I pomyślałam, wytrzymam te dwanaście tygodni, pójdę. Jak poszłam, to też starałam się już tak to zadanie wypełnić dobrze. Czyli rozważałam podręcznik, chodziłam każdego tygodnia na spotkanie. I jakie było moje zdziwienie, kiedy z tygodnia na tydzień zauważyłam, że ja już nie mogę doczekać się następnego spotkania. Że ja chcę opowiadać coraz więcej o Panu Bogu, że ja wciąż śpiewam pieśni, jakieś nowe dla mnie, że ja po prostu tęsknię za tym spotkaniem. Na tym, w czasie tego seminarium Pan Bóg zaczął przemieniać moje serce i moje życie. Ja zaczęłam patrzeć na siebie inaczej pod wpływem tego, jak zaczęłam poznawać Pana Boga, jaki On jest wspaniały. Kiedy ja zaczęłam doświadczać tego, jak Bóg na mnie patrzy, na to, że ja jestem Jego umiłowaną córeczką, ja zaczęłam widzieć w siebie też te wspaniałe dary, które On we mnie złożył. Zaczęłam widzieć też te wartości, które Bóg we mnie pokłada.
Zaczęłam patrzeć też inaczej na moją rodzinę, na mojego ziemskiego tatę, z którym miałam nie najłatwiejsze relacje. One zaczęły się zmieniać. To wszystko zaczęło łagodnieć i naprawdę bardzo, bardzo się zmieniło. Jakby oczy mi się otworzyły też na mojego męża, w którym zaczęłam dostrzegać człowieka, który ma, który troszczy się o mnie. Każdego dnia ja za, za, widziałam, że on rzeczywiście jest zatroskany, zabiegany o to, żeby gdzieś tam nam było dobrze. I nie widziałam tak jak wcześniej tylko już jakby jego wad i niedociągnięć, ale jego dobre strony. Ale przede wszystkim Pan Bóg powoli w czasie tego seminarium i później zaczął przemieniać mnie samą. Kiedy ja zaczęłam codziennie otwierać Słowo Boże, najpierw w podręczniku tym do seminarium, a później zaczęłam czytać Biblię, to powoli każdego dnia te słowa, których nie zawsze rozumiałam, widziałam, jak zmieniają mnie samą. Jak staję się łagodniejsza i pragnę stawać się lepsza. Zapragnęłam stawać się lepsza w pracy dla tych, z którymi pracuję, dla moich podopiecznych, żeby dawać dla nich z siebie jak najwięcej. Mojego czasu, mojej uwagi i być po prostu dla nich tak z miłością. Zaczęłam, tak jak wspomniałam, patrzeć na swoją rodzinę inaczej. Zaczęła się zmieniać moja modlitwa. Ja modlitwę zaczęłam traktować jako rozmowę z kimś mi bardzo bliskim i z kimś, kto jest obecny obok mnie, czyli z Bogiem, który jest przy mnie. Moje życie zaczęło się zmieniać i to zaczęło być dostrzegalne we mnie i wokół mnie. Widziałam to, bo, bo ludzie patrzyli już na mnie inaczej. Eucharystia, która kiedyś była dla mnie takim obowiązkiem niedzielnym, gdzie ja przychodziłam do kościoła po to, żeby za tym filarem po lewej stronie po prostu być w kościele, ale wierzcie mi, ja jak przychodziłam do domu, ja nie wiedziałam, o czym było czytanie, o czym była Ewangelia. Teraz Eucharystia stawała się dla mnie najważniejszym spotkaniem w ciągu tygodnia. Tak naprawdę. Wcześniej ja szłam do kościoła i chciałam się dobrze ubrać, żeby dobrze wyglądać. A teraz szłam do kościoła i chciałam się dobrze ubrać, bo chciałam się ubrać dobrze dla tego, który jest tam najważniejszy, bo ja szłam jak na najlepszą ucztę, na tą Eucharystię.
Pan Bóg dotykał każdej przestrzeni mojego życia, a najbardziej dotykał mojego serca. Dla Niego każdego dnia chciałam się starać stawać coraz lepszą osobą. I kiedy tak spojrzę na siebie wstecz, przed tym pierwszym seminarium Odnowy Wiary, to ja byłam osobą, która miała żal i która była skoncentrowana na sobie. Ja miałam poukładane życie według mnie, według moich schematów, według mojego planu. I trochę żalu za to, co się w moim życiu wydarzyło. Za to, że w młodym wieku zostałam, zginął mój mąż w wypadku, że moje dziecko zostało półsierotą, że mój drugi mąż był człowiekiem z problemami. Ale jakoś po ludzku starałam się to poukładać. Kiedy teraz patrzę na swoje życie, od momentu tych dziesięciu lat tego seminarium, ja jestem wdzięczna Panu Bogu za każdą chwilę. Moim życiem kieruje się teraz przede wszystkim wdzięczność za wszystko, co mi Bóg uczynił, za każde doświadczenie, które przyprowadziło mnie do Niego. I dziękuję Bogu za cud, który wydarza się w moim życiu każdego dnia. Ten cud codzienności, spotkania z Nim, bycia przy Nim. I nie zamieniłabym teraz swojego miejsca na żadne inne. A wszystko zaczęło się od tego, że ja te dziesięć lat temu zgodziłam się przyjść na seminarium Odnowy Wiary i zgodziłam się na to, żeby Pan Bóg do mnie mówił. Chciałam po prostu posłuchać tego, co On zechce mi powiedzieć. I chcę Ci powiedzieć, że dobrze, że tutaj jesteś. Dobrze, że odpowiedziałeś na to zaproszenie Pana Boga i przyszedłeś na seminarium Odnowy Wiary. I zachęcam Cię i proszę, otwórz swoje serce, otwórz swoje uszy na wszystko, co Pan Bóg będzie chciał Ci powiedzieć w tym czasie. Na wszystko, co będzie się tutaj działo. Przyjmij ten wspaniały prezent, który Bóg dla Ciebie przygotował. Chwała Panu.